Kolejne oszustwo. PIT. Złożył PIT. <laughs> Nie, nie, niesamowite. Słuchajcie, złożył PIT w sądzie, bo sąd tutaj, okręgowy w Warszawie, zażądał udokumentowania zarobków. No to złożył PIT, to się nazywa T4, taki druk T4, na którym wykazał, że zarabia tyle i tyle i tyle kasy, kupę kasy. Nie będę tutaj mówił, ale bardzo dużo pieniędzy zarabia, nie? Słuchajcie, złożył apelację do sądu apelacyjnego i oszukał sąd apelacyjny, okłamał po prostu, oszukał, że zarabia 10 razy mniej, rozumiecie? Licząc na to, że sąd apelacyjny nie przetłumaczy sam tego PIT-u z rządu kanadyjskiego. No i tak się stało, sąd nie przetłumaczył, no i udało mu się. Ale tak miało być, bo udało się, a teraz będzie to wszystko obnażone i pokazane, nie? Bo to będzie wytłumaczone, będzie zażalenie złożone, będzie wykazane, że on oszukał po prostu sąd apelacyjny. Nakłamał tam, że zarabia 10 razy mniej, tylko po to, żeby mu zmniejszyli alimenty. On się odwołał do sądu apelacyjnego, żeby mu zmniejszyć alimenty. Więc sąd mu zmniejszył alimenty o 500 zł, słuchajcie.
No i tutaj kolejny cios w kolano sobie zadałeś, bo tak nie jest. Wszystko było, wy sobie tam wszystko przeliczyliście na złotówki. Sąd mi wyznaczył, tak jak potem mówisz, tam kwotę 1500. To jest bardzo dużo pieniędzy i oni tam to udokumentowali, że Nikola jest samotnie wychowującą dziecko matką. Samotnie wychowującą dziecko matką, nie ma żadnej pracy, nic nie może sobie poradzić w ogóle i ona bez pomocy rodziny to by w ogóle nie przetrwała.
Wtedy rozwaga będzie cię strzegła i rozum cię zachowa, aby cię uwolnić od cudzej kobiety, od obcej, która pochlebia łagodnymi słowami. Nikt z tych, którzy do niej wchodzą, nie wraca ani nie trafia na ścieżkę życia.
No chyba nie muszę się do tego odnosić. Wystarczy wejść sobie do internetu na jej kanał, czy tam na jej profile na mediach społecznościowych i sprawdzić, jak jest samotnie wychowującą dziecko matką z trudną sytuacją finansową. I ja udokumentowałem, że Nikola ma dochody z prowadzonej działalności sekciarskiej, tak?
I ponadto udokumentowałem swoje wszystkie wydatki, jakie mam, żeby w ogóle przeżyć i żeby w ogóle móc wykonywać pracę. No. Więc to w ogóle zaraz będzie hit dalej, no. Dobra.
Których i tak nie płaci. W ogóle nie płaci alimentów od 3 lat. W ogóle, w ogóle, w ogóle. Ani jednej złotówki nie przesłał. Ma swoją córeczkę, którą wystarczy spojrzeć na nią, żeby zobaczyć, że to jest jego córka. To nie trzeba być żadnym... To każdy to wie, każdy to widzi, nie?
No to co, to mówisz, że ona jest córka bliźniaczka Nikoli przecież. Że to jej wygląda jak bliźniaczka Nikoli. Teraz mówisz, że do mnie podobna. I wiecie co? Tu wam coś pokażę. Każdy to widzi. Tutaj się troszeczkę zatrzymam i tutaj wam pokażę troszeczkę rzeczy. Bo po pierwsze, tak jak już wielokrotnie pisałem, mam wątpliwości bardzo duże, że Dalaila jest moja. Udokumentowałem to też w materiale dowodowym. I chodziło tu o to, że na początku zaczęło się od tego, że zdjęcia USG w ogóle pokazywały kompletnie inne daty, kiedy Nikola przyjechała do Polski i że od razu zaszła w ciążę. Ale ja na to tak w ogóle nie zwracałem uwagi, no bo nie wierzyłem w to, że Nikola mogłaby coś takiego zrobić, żeby mnie tak wkręcać, nie? W taką ciążę. No sorry Nikola, że będę o tym mówię, ale jak widzisz, to coś zmusza mnie do tego, po prostu czyszczę swoje imię z fekaliów, tak? Więc Nikola tak jakby te zdjęcia USG wysyłała najpierw do swojej rodziny i oni tutaj zaczęli do niej dzwonić wtedy do Polski, że Nikola, ale zaraz, no ja jestem matką i tak tutaj te badania USG nie wskazują na to, że to może być nie twoje, że to może być nie Kuby dziecko raczej tak. No coś tu nie pasuje. Lekarz też był, ten ginekolog, jakby wykazywał niezadowolenie, jak o tym rozmawialiśmy, widział moją radość. Kolejna sprawa. Jak urodził się Eliasz, to też go do mnie przypisali, nie informując mnie o tym w żaden sposób, wszędzie jestem zablokowany, nie dostaję żadnych odpowiedzi, nie mogę w żaden sposób się skontaktować z Nikolą, ani z dzieckiem, ani nic. Sąd wyznaczył mi tylko tam 24 grudnia jedno spotkanie online, które trwało 10-15 minut. To dobrze chyba wiecie, że jak się rozmawia z 2- czy 3-letnią dziewczynką, która nie umie mówić, no to taka rozmowa wygląda, że siedziała gdzieś z tyłu Nikola, bo się też nie chciała pokazać, tylko posadziła dziecko na łóżku, postawiła laptopa i dobrze wiem, kto tam obok siedział, no to nie trzeba być tak tutaj Nostradamusem, żeby się nie domyśleć. Na co się strasznie rozpłakałem, ponadto, bo ciężko mi było w ogóle, to było dla mnie straszne przeżycie. I co, i do tej pory no, pytałem wielokrotnie, mój prawnik też pytał, wysyłał maile i wszystko zostało pozostawione bez odpowiedzi. Nie możemy, sąd nam kazał się dogadać po prostu co do dalszych tam widzeń online, no ale nie da się, no bo przecież stanowię największe zagrożenie z tą całą wiedzą i wiedzą doskonale, że ja nigdy nie zaakceptuję tej sekty, bo to jest sekta i no, mamy już wystarczające chyba tysiące, setki tysięcy dowodów na to, że to sekta. Tak, kolejnym dowodem było to, że Nikola prowadziła takiego bloga, nie? I napisała tam taki post, czy jest możliwe, czy tam w jakimś poście, czy jest możliwe kochać dwie osoby naraz. I to opublikowała parę tygodni przed wyjazdem do Polski. A potem się jeszcze dowiedziałem, że codziennie odwoził ją jakiś gość czarnym sedanem i bywał też u niej na noc. Więc ja chciałem po prostu zrobić badania na ojcostwo, nie? Żeby mieć pewność. I taka sama historia już się u nich w życiu wydarzyła. I teraz jak spojrzycie sobie na zdjęcie na przykład Daniela, jej brata na Facebooku, tak? Na pewno wam się już, na pewno kiedyś zaglądaliście na to. Zobaczcie, to jest Daniel, nie? To jest jego zdjęcie na Facebooku. A to jest Arek. Teoretycznie były mąż Edyty, nie? Który zobaczcie, jak wygląda. Nie? No wygląda jak jego ojciec. I słuchajcie, Arek jest wpisany w akcie urodzenia Daniela jako ojciec, a ojcem jest ten typ, nie? I dlatego, że tam takie fekalia i takie kłamstwa, to nie to, że to się dzieje teraz, odkąd oni przyjechali do Polski. To się dzieje całe życie. I oni tak robią, że przychodzą i chcą w was wzbudzić zaufanie, że to jest Boża rodzina wspaniale, wyciągnąć od was najlepiej przy alkoholu jakieś informacje o was i fekalia o was, a potem właśnie robi takie nagrania, nie? I właśnie Arek też jest moim świadkiem w sprawie, tak? Przechodził z nimi to samo i on wierzył głęboko też, że właśnie Daniel jest jego. Czy, przepraszam, Tomek w ogóle, <laughs> Tomek jest jego, nie? Bo to obydwaj są wpisani jako, jest wpisany jako ojciec, przecież oni mają jego nazwiska, nie? No. Tomek, przepraszam, ma, nie? W ogóle ojcem Tomka jest jeszcze ktoś inny, nie? I to Baranowski, no. To taka Boża rodzina to jest właśnie. To jest taka Boża rodzina. I zobaczcie, no też jest podobny, tak? Też jest podobny. To jest jeden profil na Facebooku. Tak? A to jest Daniel, no. I też wyglądają podobnie. To nic nie znaczy. A ty mi mówisz tutaj, że to jest jakiś dowód. I właśnie przez to mi się otworzyły oczy. Mnie tutaj wszyscy mi powiedzieli już, tak? I znajomi, i rodzina moja, i wasza, żebym zrobił to badanie, tak? I ja się strasznie przed tym broniłem i wy dobrze o tym wiecie. Ja nie chciałem tego. I wiesz co, Nikola? Dlaczego ty mi po prostu, dlaczego ja muszę prosić się i załatwić to wszystko sądownie, nakazy, żeby zrobić badanie na ojcostwo, a nie po prostu, my już dawno to byśmy wszystko mieli za sobą. Zobacz, ile to stresu kosztuje. Ciebie i mnie, tak? Także tak wyglądają sprawy z Dalajlą, no. Nie wiem, czy jest moja, nie ufam już im w ogóle. Tym bardziej dziewczyna 22-letnia jedzie do Polski, nie obchodzi ją to, za co, kompletnie ją nie obchodzi, za co będziemy żyć, czy w ogóle będziemy mieli za co żyć. I on mi właśnie tłumaczył, że przecież tam nie będziesz musiał pracować, przecież ty za darmo możesz mieszkać, no. Ludzie zapłacą, zbór zapłaci za dom wynajmowany, ty się nie przejmuj, tak? A potem jednocześnie, jak ja wiedziałem, że nie będę w stanie tam wyżyć w Tomaszowie Mazowieckim i żyć jako niezależna rodzina, tak? I ten świr teraz się nabija z tego, no.
Słuchajcie, ale nawet o 500 zł alimentów, których nie płaci, zażądał z sądu apelacyjnego, żeby znieśli. I sąd apelacyjny uwierzył w te kłamstwa, <laughs> co nam wypisywał.
Nie, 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 nie. To wszystko było poparte materiałem dowodowym, dokumentami, wydatkami, zarobkami, możliwościami i tym, co się dzieje.
Plus udokumentowałem kłamstwa, że Nikola kłamała cały czas, a raczej nie Nikola, bo to ty piszesz te wszystkie pisma, my głupi nie jesteśmy, no przecież Nikola nie byłaby w stanie czegoś takiego nie napisać i to wszystko jest zrozumiałe, że rodzic może pomóc. Tylko ty ją na takie miny wsuwasz, człowieku, że ja po prostu, ja serca nie mam, bo wiem, że co ona ma z mózgu zrobione i wiem, że to nie jest ta sama Nikola. Ja nie chcę w to wierzyć, że Nikola by takie świństwo mi zrobiła, ale widzę, co jest grane, tak? Jak ona pojechała w marcu do Polski, a w grudniu, tak, czy w styczniu zaszła w ciążę. Na koniec marca, tak? Praktycznie początek kwietnia. No. Wszystko jest pokazane w filmikach na jej kanale.
Jego adwokatka tam kłamstwa wypisywała, że on ma bardzo ciężką sytuację rodzinną, sytuację finansową, przepraszam, bardzo ciężką sytuację finansową ma, bardzo ciężką. I rodzina Nicole pomaga mu w sytuacji finansowej, w jakim się znalazł, bo on w ogóle prawie nie zarabia tam pieniędzy, jakieś grosze zarabia i tak dalej. Nakłamał tam, wpisał.
Nie, nie nakłamałem. I Nikoli rodzina mi pomaga, tak. I pomogła mi bardzo. Bo jak wiecie, mieszkałem u jej babci, bo nie miałem za co żyć. Pamiętam, jak jeszcze bo w ogóle nie mogłem pracować wtedy. Nic nie mogłem robić. Byłem w takim stanie, wyglądałem jak Marcel, albo nie, gorzej jeszcze, gorzej ze mną było. Bo to była tragedia, nie? No, tracisz, tak jakby to powinien być najpiękniejszy moment twojego życia, a zamienia się właśnie w takie fekalia, jakie ta sekta robi ludziom z żyć.
Słuchajcie, nie będę tutaj dokładnie dawał cyfr, ale jak to się wszystko skończy, zgłosimy się do sądu o upublicznienie materiałów dowodowych i wtedy zobaczycie. No, a to wszystko, co widzicie na tym kanale, co on tam robi, co mówi, to jest wszystko po to, żeby odwrócić uwagę, wytłumaczyć siebie i odwrócić uwagę od swojego złodziejstwa, oszustwa, tego, co robi, niepłacenia alimentów,
Nie, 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 nie. To ty odwracasz uwagę teraz od tego, co wy robicie. I to cały czas jest pokazywane na kanale Marka, tak? Boże wariaty. No. Cały czas. Cały czas. I ty próbujesz, pokażesz jakieś tam te filmiki z tym jeszcze Nowobilskim w ogóle, że ty masz tupet w ogóle się z nim pokazać publicznie jeszcze. No. I ty mi mówisz, że ja tutaj odwracam. Jaki ja mam? Ja w ogóle nie mam żadnego celu, z żadnego celu tutaj się jakoś zabłysnąć czy wybielić. Ja milczałem przez kilka lat, człowieku, a ty mi teraz mówisz, że ja tutaj próbuję odwrócić uwagę, ja próbuję skupić uwagę ludzi na tym, że co robicie ludziom z życia i co mają z mózgów zrobione. Na tym.
oszukania mojej córki, którą oszukał i mnie. Zwróć mi pieniądze również za bilet. 3 razy przebukowaliśmy
Nie trzy razy. Raz kupiłeś i dwa razy przebukowałeś i kupiłeś bez mojej prośby, bez mojej zgody. Przyszedłem do domu i zostałem poinformowany, że bilety zostały zakupione. Tak było. A potem, jak powiedziałem, że ja nie lecę, nie wsiadam na samolot, ja w ogóle chciałem wiedzieć najpierw, co tam się będzie działo. I potem, jak każdego dnia wychodziły właśnie takie różne perełki, to już miałem coraz więcej pewności, że to sekta, tak? Dzwoniłem do różnych organizacji, różnych ludzi, tak szukałem gdzieś w internecie, co byli w sektach, żeby mieć pewność, no bo to ja w ogóle nie mogłem uwierzyć, że w coś takiego da się wejść, że ja nie mogłem nawet uwierzyć, że rodzice mogą być do swojego własnego dziecka taką krzywdę wyrządzać, jak Nikoli wyrządzają.
bilety na twoją prośbę, bo mówiłeś, że dojedziesz 3 razy. 3 razy było dodatkowo płacone. Nie dosyć, że kupiłem
I nie mów, że było 3 razy dodatkowo płacone, bo nie było, bo było za darmo przebukowywania. Może tam chyba za ostatnim razem, nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że też było za darmo, ale nie jestem pewien, ale pierwszy raz to był na pewno za darmo przebukowanie.
ci bilet na samolot, bo obiecałeś, że przyjeżdżasz, powiedziałeś, jako człowiek honoru, jako mężczyzna, myślałem, że mówisz prawdę, oszukałeś nas.
Myślałeś, że mówię prawdę, człowieku. To ja nie wiedziałem, że ty kłamiesz, a potem jak zobaczyłem, jak kłamiesz właśnie i takie kłamstewka, takie hity wychodzą, jaką wy jesteście patologią w ogóle, no to To po prostu powiedziałem, że nie będę z wami miał nic do czynienia. I ja Nikoli notorycznie pisałem, tylko nie wiem, nie chcę teraz tego pokazać. Mogę wam pokazać również, notorycznie do niej pisałem, że ja pojadę, że ogarnę, że coś znajdę nam jakieś mieszkanie na wynajem, gdzieś, gdzie jesteśmy w stanie w ogóle się utrzymać. Gdzie będę w stanie nas utrzymać. Bo to nie jest taka prosta sprawa się utrzymać. Tak? Tym bardziej, że przez rok... Ja byłem rok po zostawieniu jednej pracy. Tak? Praktycznie z dnia na dzień, jak nas namówiłeś. 2-3 tygodnie tam jeszcze popracowałem. No. Kto nie będzie chciał? Gdzie ja znajdę pracę? To był jeszcze COVID w ogóle. No.
Później zmieniałeś datę przylotu 3 razy, więc ja z moją córką Nicole przebukowaliśmy 3 razy twój bilet, za który dodatkowo jeszcze płaciłem pieniądze, ja i Nicole. Zwrócisz te wszystkie pieniądze, które były zapłacone, które olałeś i nas oszukałeś.
Ty, to, że ty robisz jakieś głupoty i bez uzgodnienia niczego, bez uzgodnienia żadnych terminów, bez w ogóle poinformowania mnie, tylko wziąłeś sobie mój paszport i zabukowałeś jakieś, kupiłeś jakieś bilety i mnie poinformowałeś, że bilety są kupione na za 3 tygodnie. Nie? Z powrotem na drugi koniec świata, do Tomaszowa jedziemy, bo koniec świata idzie i tam zrobimy osadę chrześcijańską. No i zobacz, ja o tym dokładnie wszystkim Nikoli mówiłem, co się stanie. No. I co z tą osadą chrześcijańską, którą mieliście tam budować? Co z tym się stało? Ludzie potracili majątki w Grębenicach. Tak? Potracili majątki ludzie w Grębenicach? Potracili. Teraz tracą w górach? Tracą. Ile ludzi ci wpłaciło na żywność na koniec świata? I ja o tym wszystkim Nikoli pisałem, że tak będzie i że ja nie chcę mieć z sektą nic wspólnego. I że możemy razem mieszkać, że przyjadę, że chcę z nią być. Walczyłem o nią. A ty mi mówisz teraz, że ja o nią nie walczyłem? Że ja olałem? Nikola mi otwarcie pisała, że najważniejszy dla niej jest zbór i duchowa rodzina. Bo ta rodzina, to oni nie mają Boga w sercu i są źli.
Porzuciłeś moją córkę kompletnie, a
Nie, nie porzuciłem. Nikola, <laughs> nie porzuciłem. I to już przed chwilą powiedziałem. Ale na razie nie będę tego się jeszcze bardziej rozwijał.
teraz jeszcze chcesz przedłużać i złożyłeś o zaprzeczenie ojcostwa. Zaprzeczenie ojcostwa dziecka, które wystarczy na nie spojrzeć, że widać, że to jest biologicznie twoje dziecko. Jeszcze je okradłeś, no przecież to się w głowie nie mieści. To jest niesamowite. To jest dopiero grube. To jest dopiero grube. To jest grubo, można napisać, że to jest grubo. Jak chodzi złodziej, kradnie czyjąś własność, okrada swoje dziecko, to jest grubo. Grubo jedzie. No, ale jak czym bardziej grubo jedzie, tym bardziej grubo spadnie. Bo tak to wygląda. Nie dosyć, że go czeka sąd Boży, mega, na wszystkie wieki, na wieki wieków amen, to jeszcze go czeka sąd i dealowanie z bardzo ciężkim zarzutem. Mega ciężkim, ze zbrodnią do 10 lat więzienia, słuchajcie. Felony charge. Tak to jest.
Twoje zarzuty i twoje paragrafy już w tym filmie to jest przynajmniej kilkanaście, kilkadziesiąt lat. To się w głowie nie mieści, że ty człowieku jesteś w stanie tak się pogrążyć takim nagraniem. To się w głowie nie mieści.
Grubo jedzie, no, ale jak czym bardziej grubo jedzie, tym bardziej grubo spadnie.
To jest dopiero grube, no, to jest dopiero grube. Grube. Ludzie mieszkania stracili? Córka wyprany mózg? W cudzołóstwo pchnięta? Szykanowanie, fekalia i takie fekalia właśnie jak to idą na wszystkich ludzi. Pokazałeś tutaj pełną swoją osobowość, tak jak mówię na tym filmie. Ludzie potracili mieszkania, ludzie zostali okradzeni z godności, z majątków, tak, zszykanowani, tak, takie fekalia zostały na nich nagrane. To jest grube, to jest grube. Córka pchnięta w cudzołóstwo, młody chłopak z wioski małej, całe życie przed nim, w jakim syfie siedzi. Marcel, jakie ty masz perspektywy?
Co ty zrobiłeś temu chłopakowi? Całe rodzinne miasto się z niego naśmiewa. Z Nikoli wszyscy znajomi na Facebooku. Czy myślisz, że ja tego nie widziałem? Dziecko ma rozbitą rodzinę, Dalajla. Nie wiem, czy jest moja, no się okaże. Oby była. To dopiero będzie grube, jak nie będzie, tak? Eliaszek przypisany do mnie. To jest grube, to jest grube. No.
Co dalej? Czytamy tutaj. Słuchajcie, wiecie, jak on się wytłumaczył, że on nie płaci alimentów? A bo on Western Union wysyła niby, nie? Ale Nicole nie odbiera. Nasz adwokat Rafał powiedział ewidentnie, mówi, w ogóle <laughs> on ma do rąk własnych, <laughs> tak jest prawo, tak jest zapisane, tak jest wyrok, ma do rąk własnych dostarczyć. Więc
Ja wysyłam pieniądze do Nikoli, może je odebrać. Tylko chcę mieć z nią, muszę mieć z nią kontakt. Niech to odbiera. I wysyłałem, moja adwokat sędziemu przed twarzą położyła dowody. Jest wszystko nagrane.
Western Union nie jest żadnym prawnym kanałem do przesyłania pieniędzy w Polsce. Jest to przelew na konto. Mamy screeny, mamy e-maile, gdzie jego adwokat, jego adwokatka, pani tam, już nie pamiętam, jak ona tam się nazywa, zwróciła się do naszego adwokata o dokładne dane do przelewu. Dwa razy się zwracała i dwa razy otrzymała odpowiedź, włącznie z Nikoli numerem telefonu. Więc nie ma wymówki, że on nie ma, o, nie miałem numeru telefonu, o, nie miałem tego, wszystko dostał.
Ty, są aplikacje, na których możemy się kontaktować, ale wszędzie jestem zablokowany, nie odpowiadacie na żadne maile, na żadne wiadomości, a ja z Kanady dzwonić na prywatny numer z telefonu nie mogę i nie będę, bo jest to za drogie. No. I wysyłam Western Union, tak jak cała Kanada to robi, wszyscy Polacy, co muszą wysyłać pieniądze, wysyłają przez Western Union. W jakim banku nie byłem, to mnie kierowali przez Western Union. I to nawet jak poszedłem do banku, to w banku mieli Western Union. I po prostu kierowali mnie cały czas na Western Union, więc wysyłam tak, jak mogę. That's it.
IBAN, Swift code, numer konta, numer telefonu do Nicole. Jeżeli Nicole nie może odebrać przez Western Union, a masz numer, wysyłaj SMS Nicoli. Western Union numer taki, taki. Dzwoń do Nicoli. Messenger to nie jest komunikator do komunikowania się. To jest dodatkowa rzecz.
Messenger to nie jest komunikator do komunikowania się, tylko że cały świat się pod tym komunikuje, bo jest za darmo. Wystarczy mieć internet w telefonie. A bez internetu, nawet jak masz iPhone'a, tak? A Nikola ma iPhone'a, to nawet nie możesz się komunikować, bo musisz mieć internet. No co ty, człowieku, ty myśl w ogóle, myśl, co ty tutaj mówisz.
Normalnie do komunikacji służy telefon, e-mail, elektroniczna poczta, normalna poczta.
No tak, nie, Nikola ma, ja już widziałem, jak Nikola z tych maili korzysta. Nigdy tam nie wchodzi. Kto w ogóle, no, większość ludzi jak żyje i korzysta z telefonów, to nie wchodzi na maila, no codziennie, tak? Może ktoś tam ma ściągniętego jakiegoś Gmaila czy coś na stałe aplikacje, ale generalnie ludzie nie wchodzą tak codziennie na maila, no ale już tym bardziej Nikola.
Przede wszystkim przez adwokatów.
Nie przede wszystkim przez adwokatów, tylko normalni ludzie, normalni rodzice, jeżeli są rodzicami, kontaktują się normalnie przez Messenger, tak? Czy WhatsApp, czy cokolwiek. Ale z Nikolą nie mogę mieć kontaktu, bo oni robią wszystko, żeby nie miała, żeby nawet nie chciała, bo jej jest wpojone, że ja jestem właśnie, zobaczcie, i on właśnie takie same rzeczy, codziennie ona jest tym faszerowana. I nie mogę mieć z nią kontaktu, no przecież tyle razy pokazywałem to, w sądzie jest wszystko pokazane, mój adwokat próbuje tam się z nimi kontaktować, no nie da się. A teraz nagrywasz takie fekalia i próbujesz mnie jeszcze obrazić tym? No, ty szkodzisz już nie tylko sobie. Pomyśl.
Bo w ten sposób w tej chwili się rozmawia. Teraz tak słyszałem też znowu, że powiedział, że on do debaty wzywa Marcela. What? Że co? Marcela do debaty? A jakiej debaty? Biblijnej debaty?
Nie biblijnej debaty, bo z Biblią nie macie nic wspólnego. Z Biblii używasz tylko jako narzędzia do psychomanipulacji ludźmi i dokładnie wszystkich wersetów, które służą do psychomanipulacji, pożyczając tam od żywności, po celebrowanie innych świąt, po oddzielanie się od rodziny, po cudzołóstwo i tak dalej, i tak dalej. Bo tak robią sekty i ty doskonale o tym wiesz. I tu wybitnym nauczycielem nie trzeba być. Więc zaprosiłem Marcela do debaty, żeby z nim pogadać, żeby przedstawił nam, żeby wszystkim słuchaczom, bo ty to widać, że jaki już pokazuję, jaki jesteś kłamczuch i omawiam to, żeby Marcel ze mną porozmawiał, jaka została mu wersja przedstawiona i chciałem mu otworzyć oczy, w jaką kupę wszedł.
Ty koło Biblii to ty nawet nie siedziałeś, Grudziński, więc ja nie wiem, o czym ty mówisz. Jakiej debaty? Prywatę debatę? W sądzie będziesz miał debatę. W sądzie z Marcelem będziesz miał debatę. Marcel przyjdzie do sądu, będziesz miał możliwość debatować w sądzie z Marcelem. Proszę bardzo. Tam jest miejsce do twojej debaty prywaty.
A ty ciągle te prywaty wszystkie wszędzie publikowałeś na filmach, tak? A teraz mówisz, że miejsce jest w sądzie? Arcik. No co ty, nie pamiętasz? Przecież to niedawno było. Ty masz pamięć, tak jak zawsze powtarzam, dobrą, ale krótką.
Marcelowi to ty mógłbyś buty czyścić, okej? Tak to wygląda. Marcelowi to ty mógłbyś buty czyścić, okej? Tak to wygląda. Marcelowi to ty mógłbyś buty czyścić, okej? Tak to wygląda.
Buty mógłbym teraz czyścić Marcelowi, tak? A kim ten Marcel jest, że ja bym mógł buty czyścić?
Marcel, czym ty się zajmujesz? Jaką masz pracę? Jakie masz wykształcenie? A ja słyszałem troszeczkę inne wersje. Co? Zobaczcie, jak on w ogóle, co on... I on się krył, on mówi, że jest pastorem. Marcelowi to byś mógł buty czyścić. Człowieku. Przepraszam, dobra, próbuję przez to przebrnąć, bo u mnie już jest bardzo późno.
No po prostu jakaś farsa, żart jakiś. It's a joke. Ha, niesamowity. Tupet, chodzi złodziej, kradnie, okradł własne dziecko, nic nie płaci, wymiguje się uporczywie od płacenia alimentów przez 3 lata, oszukał wszystkich dookoła, oszukał całą rodzinę, oszukał Edytę, mnie, Nicole, dziecko swoje oszukał, bezczelny, chodzi i wszystko przekręca do góry nogami. <laughs> Z siebie ofiarę robi. Niesamowite. Kto się daje łapać na takie coś, no.
Właśnie, no to ty z siebie robisz ofiarę. Ja jestem ofiarą, taką jaką ofiarą jest teraz Marcel. Czy Marcel, czy ty jesteś wolnym człowiekiem? Zadaj sobie to pytanie. Czy możesz podejmować samemu decyzję? Czy możesz podejmować decyzję z Nikolą, jako małżeństwo, jako para? A propos, to jest kolejny paragraf na bigamię. Kreujesz się na pastora, który ma licencję, a zrobiłeś ślub, zorganizowałeś. Ja się tutaj do tego odniosę. Ślub zorganizowałeś Marcelowi i Nikoli, tak? Co jest bigamią. I teraz tak. Ja wam coś pokażę, żeby nie było. Napisałem do Nikoli. To powodzenie na nowej drodze życia w zborze, to ty rób zasady dla kogoś innego. To nie zasady, ja o normalnym życiu mówię, nie w jakimś zborze. I mówię do niej spokojnie. Pastorzy łączą pary w pary zborowiczów. Znajdzie ci kogoś. Już może ma. Kwestia paru dni. Nikola na to, do widzenia. Ja mówię, i to będzie od Boga. Nikola, nie będę tego czytała tych kłamstw. Znowu mnie kłamstwa nazywają. Ja mówię, to będzie cud kolejny. Piękny ślub pastor zrobi. Na działce. Lasy sulejowskie piękne. Nie? Jest? Jest. I teraz, jak wejdziemy. Codzienna wiara z Nicole. Film się nazywa Błogosławionego Związku Celebracja.
Do not buy solar.
Sekunda, tylko tę reklamę przewinę.
If you live in one of these 11 jurisdictions of Canada,
Zobaczcie.
Marcela,
Jest ślub? Jest działka? Pisałem o tym, że tak będzie, bo tak robią właśnie takie czuby, liderzy sekt, tak robią. Pisałem o tym 25 czerwca 2021, tak? Mamy ślub, działkę? To będzie cud kolejny, piękny ślub pastor zrobi na działce. No. Mamy? Na to nie ma paragrafu, że udzielasz nielegalnych ślubów, bigamie. Nie ma paragrafu, nie ma, nie ma, to już jest legalne, to już w ogóle, to tylko filmik, to jest nic, nie?
który również, Marcela, który również jest w błogosławieństwie. Jego rodzice, jego rodzina są błogosławieństwem, stali się naszą rodziną. Dziękujemy Ci, Chryste, za te cudowne dary, które otrzymaliśmy od Ciebie. Wstaję, gdy jeszcze jest noc i daję pokarm swoim domownikom i Panem, Królem i jedynym Zbawicielem. Prosimy Cię, Panie,
Prosimy Cię, Panie, abyś był w nas,
abyś błogosławił nasz związek
Zobaczcie w ogóle, co on z nim robi z mózgu.
abyś błogosławił nasz związek i prowadził nas w miłości,
i prowadził nas w miłości, w mądrości, w radości i w pełnym błogosławieństwie do życia wiecznego, razem jako małżeństwo.
i w pełnym błogosławieństwie razem jako małżeństwo.
Nie, to już jest legalne, to już jest pastor, wykształcony pastor po studiach, po uczelni, z certyfikatami i on jest w ogóle w pełni czysty, legalny, nie? Ale rozwodu jeszcze córka nie ma, ale to i to córce właśnie z mózgu takie coś zrobił. Ja mam, człowieku, 29 lat, a ty jesteś po 50. Zobacz, co ty robisz w ogóle. Czy wy tego ludzie nie widzicie? Z kanału Ewangelizujmy Biblijnie? Fani?